Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Witam Was widokiem przekrojone, przekrojonego biszkoptu. I słuchajcie, mm, to jest po prostu musthave. Uwielbiam to narzędzie. Ułatwia pracę, przyspiesza. Wszystko pięknie jest przekrojone równiutko. Kocham to urządzenie. Za kilkanaście, kilka, kilka złotych już możecie kupić na Allegro. Więc naprawdę poszukajcie sobie. Nie wiem, jak to się nawet nazywa. Jakaś mandolina do przekrawania, nie wiem, nie mam pojęcia. Kupiłam to już chyba w tamtym roku, czy dwa lata temu i napra- dwa lata temu i naprawdę Wam serdecznie polecam. Mega ułatwia takie samodzielne, domowe wypieki, robienie tortów właśnie, przekrawanie różnych tam ciast, jak chcecie położyć nadzienie. No naprawdę superowe. Ja tu mam przygotowany biszkopt migdałowy. Zazwyczaj robię z dodałem, z dodałem, dodałem. Zazwyczaj dodaję kakao i dzięki temu jest on o smaku czekoladowym. Ale um, robiłam dwa tygodnie temu, półtora tygodnia temu, um, właśnie jak był mój brat, um, przyjaciółka na, w ramach urodziny Ma- Maksia pierwszych, że tak powiem, bo oni mogą tylko w weekend, więc um, robiłam czekoladowy, trochę większy i teraz zrobiłam trochę mniejszy, bo przyjdzie właśnie druga babcia, chrzestna, um, tuż w, można powiedzieć, że w urodziny, więc um, kto jest blisko, przyjdzie sobie właśnie w ten okres urodzinowy, a kto <laughs> daleko, no to wiadomo, że na weekendzie łatwiej zorganizować to. I robię drugi tort. Summa summarum już do, dobiłam do brzegu. Tym razem jasny biszkopt jest naprawdę mięciutki, przepięknie pachnie, pysznie smakuje, jest no pyszny, wilgotny, rewelacyjny. Oczywiście jest bez dodatku mąki, bez dodatku cukru. Mąka, mm, słuchajcie, mąka migdałowa to taka mąka, nie mąka, bo można ją jeść na surowo, bo to są po prostu mocno zblendowane migdały na taką mąkę, mączkę, więc mąka, nie mąka, a słodzikiem, który użyłam, to jak zwykle stevia, stewię użyłam, więc Wam serdecznie polecam. Pyszne jajka, mascarpone w masie, mąka migdałowa, proszek do pieczenia i stevia do osłodzenia. Finito. Jeżeli chcecie ciemny, dodajcie kakao. Przepyszny biszkopt, przepyszny. Robię już enty raz, nie wiem, nasty raz i zawsze wychodzi. Jest um, ekspresowy, piecze się pół godzinki. Jest przepyszny do przełożenia. Yy, fajnie da się nasączyć, chociaż on tak jest wilgotny. Dzięki temu um, mascarpone. Fenomenalne. E, będę robić teraz taki prosty torcik, przepyszny, na jutro będzie idealny, e, bo przejdzie smakami. Będę teraz ubijać bitą śmietanę z mascarpone, e, kłaść frużelinę wiśniową, żeby to był taki słodko-kwaśny tort, taki jak lubimy najbardziej. Na wierzch mam borówki, jakąś tam czekoladę może rozpuszczę, bo też mam fajną czekoladę z, Już Wam pokażę. Z S F D, em, taką ze sklepu S F D, All Nutrition o smaku słonego karmelu i ona tutaj ma mm, sporo właśnie białka, a mniej węglowodanów i nada się idealnie do rozpuszczenia. Ona w smaku jest taka sobie, jeżeli chodzi o, tak żeby ją jeść, wiecie, taka, no taka pięć na dziesięć dla mnie, ale do rozpuszczenia będzie idealnie się nadawała, więc ją wykorzystam. I ona ma tutaj, to prawda, ja tylko ją ugryzłam, spróbowałam, nie jadłam. Nie wyjmę? Mm. Takiego malutkiego jednego, zobaczcie, gryzunia, ale już wiem, że mm, to jest nie mój smak. Ja nie muszę jeść słodyczy, jeżeli chodzi teraz o to odżywianie, mm, takich, takich właśnie typu czekolada, czy jakieś batony. Wolę sobie zrobić takie ciacho. Ona ma bardzo mało węglowodanów w kawałku. Bardzo, bardzo mało. Przepyszne. Jak będziecie chcieli przepis, to piszcie, napiszę Wam. I moi drodzy, wzięłam Was na drzewo, bo zobaczcie, deszcz ze śniegiem. Ja wiem, że to nic, ale jednak to deszcz ze śniegiem. It's begin. Zaczyna się ta pora, gdzie możemy już oczekiwać śmiało śniegu. No i jestem ciekawa, czy u Was już coś spadło. Piszcie w komentarzach, czy, um, czy, czy, czy już zabieliło, czy może po prostu tylko tak padało. A jeżeli macie jakieś zdjęcia tegorocznej zimy, to wysyłajcie mi na Instagramie, to Wam się wysunie. Ja już bym popatrzyła. Cieszę się, cieszę się deszczem ze śniegiem, patrzcie. Proste, proste życie. Moi drodzy, u nas życie tam się toczy w kuchni. Maksio e, dzisiaj urodzinowy dzień em, spędził bardzo intensywnie. Od rana atrakcji, słuchajcie. Em, oczywiście, o, póki pamiętam, chciałabym e, bardzo Wam podziękować za życzenia dla Maksia. Jestem bardzo szczęśliwa, że pamiętacie też o moim dziecku, <laughs> żeby złożyć mu życzenia e, o obcym dla Was chłopczyku. E, obcym, nie obcym, bo Wy go widzicie. A tam jest Maksio. Maksiu, chodź no tutaj. Wszyscy Ci życzą wszystkiego najlepszego. Dużo zdrówka, szczęścia, pomyślności.
Dziękuję.
Co się mówi?
Dziękuję.
Dziękuję, to jeszcze do... Tak, dziękuję, on już mówił wcześniej, ale yy, powtórz do kamery. Yy, I pokaż, co masz.
Minecraft.
Minecraft, nowe Lego, prawda?
No, to, to akurat jego był składany.
Dopiero teraz składane. A jutro Ci przyjdzie jeszcze jedno, prawda?
No.
Ponieważ byliśmy w Lego Store, no i troszeczkę ta cena e, tego zestawu w Lego Store, no niestety przeszła nasze oczekiwania. W sensie, wiecie, no, mógł sobie kupić za te pieniądze.
Nowy już kolejny. I to jest ten z pierwszej paczki.
Mógł sobie kupić za te pieniądze, ale Maksio jest rozsądny i stwierdził, że jak zamówię mu na Media Expert sto trzydzieści złotych taniej, to będzie miał na jeszcze jeden zestaw. I tak się stało, słuchajcie, kupił sobie za to jeszcze jeden zestaw zamiast przepłacać. Także bądźcie jak Maksio, bądźcie rozsądni, nie ma co przepłacać, prawda, synu?
Prawda. Bałagan mamy niezły, bo przyjechaliśmy z zakupów i ja prosto poszłam do pracy. Bardzo późno, już tak na <laughs> około dziewiętnastej, ale chcę Wam coś pokazać. Byliśmy w Bath and Body Works i w Rituals. W Bath and Body Works kupiłam um, dla takiej bardzo bliskiej mi osoby, bliskiej a daleko, już ciasto jeszcze, um, bliskiej mi, mojemu sercu zawsze jest blisko, e, no ale niestety jest daleko mm, od nas. Nie wiem, czy ogląda ten, tego vloga, pewnie może, no dobra, nie, nie, może ogląda, może nie. W każdym razie pokażę Wam, bo jest to według mnie i Jacek też powiedział, że bardzo fajny pomysł na prezent. E, takie boksy e, do przetestowania sobie właśnie mm, produktów Bath and Body Works. Tutaj mamy e, body wash, e, żel do mycia ciała, body cream, czyli taki właśnie balsam do ciała i mgiełkę, które, no te mgiełki są naprawdę fenomenalne. Sama sobie kupiłam taką małą wersję podróżnej do przetestowania, jak się będzie sprawdzać. Jeżeli się będzie sprawdzać, to będę kupować duże, duże pojemności, bo naprawdę są piękne zapachy. Powiem Wam, że ja posmarowałam sobie tutaj rękę. O Boże, on naprawdę cały czas pachnie, jest przepiękna. Miałam rękę w nitrylowej rękawicy. Umyłam, zdezynfekowałam i pachnie. Ja nie wiem, jakim to, jakim to jest cudem zrobione, jakim to jest sposobem, ale naprawdę pięknie pachnie. I takie zestawy w wersji świątecznej było kilka. Ja wybrałam, wąchając y, tam na miejscu właśnie zapachy tych y, dostępności tam, tych zestawów świątecznych y, i Winter Candy Apple naprawdę je, przeszedł moje oczekiwania, bo wiecie co? Winter Candy Apple może się kojarzyć z takim przesłodzonym jabłkiem, z takim jabłkiem może w karmelu, y, z takim candy, candy, candy lane, candy, candy? Jak to się nazywa? Ja już nie mam teraz mózgu. Wiecie, z tymi laskami cukrowymi. Um, candy, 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 candy. A, to już nie będę tutaj wymyślać. Wiecie, o co mi chodzi. O ym, laski cukrowe, te takie cukierki przebrzydle słodkie, e, właśnie z jabłkiem. Są też takie zapachy dostępne w różnych tam, e, no nie wiem, w Pepco i w takich różnych tam, wiecie, e, innych sklepach, gdzie można powąchać sobie nieraz, niuchnąć świeczkę czy jakiś krem, to właśnie te laski cukrowe z jabłkiem czy z jakimś tam gingerbread, one są ohydne, a ten zapach Winter Candy Apple jest przepiękny. Była jeszcze wersja zielona, jeszcze jakaś tam pierniczkowa, ale ta jest naprawdę no piękna, piękna. I taki zestaw kosztuje dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Według mnie bardzo fajna opcja, żeby właśnie sobie przetestować em, produkty z tej marki. E, no i pięknie wygląda na prezent. Zresztą to jest jedna ze składowych tego prezentu. Ja już pewnie Wam kiedyś, jak będę szykować paczkę dla tej osoby, to właśnie Wam pokażę, co tam jest, bo to jest taka paczka łączona z okazji dwóch okazji, <laughs> z okazji dwóch wydarzeń.
ważnych, więc naprawdę mam, wydaje mi się, bardzo fajne rzeczy. Sama bym takie chciała dostać i też takie kupuję, więc taki zestaw chyba zamyka już mi tą paczkę, bo już mam sporo rzeczy, ale to Wam kiedyś pokażę. Naprawdę piękny i nie wiem, czy mi się uda spotkać z daną osobą wcześniej, przed świętami, czy nie. Zobaczymy. Liczę na to bardzo. Ja tak mówię grypsem, a i tak na pewno... A, dobra. Chciałam Wam pokazać, bo naprawdę jak nie wiecie, co kupić fajnego, a żeby ktoś był zadowolony, coś takiego eleganckiego, bo to naprawdę bardzo gustownie wygląda i naprawdę bardzo ładnie pachnie, to Wam serdecznie polecam właśnie takie zestawy. Tutaj jeszcze mam em, taki krem. Stwierdziłam, że postawię sobie go w korytarzu. Nie wiem, powiecie wariatka. Em, to jest taki body lotion, taki wiecie, body cream, taki balsam do ciała. Ale on jest taki dosyć gęsty jak krem, szybko się wchłania i sobie będzie stał do, wiecie, wychodzę czy wchodzę, ręce potrzebują nawilżenia, cyk, pyk, sobie smaruję, jest czarny, jest, ale piękny zapach, Into the Night, naprawdę, on tam był w dwóch szatach graficznych, ta jest chyba tą, tą nową szatą graficzną, ale jest piękny zapach, naprawdę przepiękny, na tyle piękny, że aby spróbować mgiełek, Mm, o, chyba taka właśnie ta szata graficzna stara jest. Yy, aby wypróbować mgiełki, jak, jak jakościowo to wygląda, to kupiłam sobie właśnie Into the Night um, właśnie mgiełkę. I słuchajcie, tutaj w tym zestawie też jest mgiełka tej samej wielkości, tu. Yy, ona sama kosztuje oj, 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 czterdzieści dziewięć złotych, yy, więc jak tutaj macie, zobaczcie, za, z razem z opakowaniem za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych taki zestaw, to nic tylko brać, żeby przetestować. Super. A tutaj czterdzieści dziewięć złotych sama taka mgiełka, więc naprawdę się opłaca. Polecam serdecznie. Jestem naprawdę mm, oczarowana. W ogóle w tym sklepie, Jacek, yy, wypowiesz się, jak poszliśmy tam, jaki tam jest cud, co?
A w którym sklepie?
Bath and Body Works. Z tymi
<clears throat> No jak coś lubię, jakieś takie kremy.
świeczki, ale tam pięknie pachnie w ogóle.
No.
Tam jest tak kolor...
A tam dla mężczyzn też jest, regał był dla mężczyzn, też tam do brody różne rzeczy były.
No właśnie, ale powiedz, że to wyglądało jak taki sklep ze słodyczami. Kolorowo, piękne, szat, szata graficzna taka piękna, a to na jesień, a to takie słodkie, różowe, takie jakieś tam, o Boże, jak to wyglądało wszystko jak w takim, jak dla mnie to raj.
No.
Pięknie pachnie, powiedziałam, że ja się nie wiem nad czym mam, yy, nie wiem, nie wiem w ogóle co ja tam robię, bo ja się nie <laughs> mogłam zdecydować. Yy, sporo czasu tam spędziłam, ty, na tyle, na ile mogłam sobie pozwolić, bo nam się trochę spieszyło, ale naprawdę, no kurde, słuchajcie, przepiękne zapachy i przepiękny sklep. Mm, bardzo, bardzo fajne. I tutaj Holly Gingerbread Village. I słuchajcie, to jest zapach właśnie gingerbread, ale też inny. Nie taki, um, jak się można domyślać. To właśnie jest tutaj ta magia, że tutaj brzmi to tak jakby, wiecie, spodziewacie się słodkiego ulepu, a to jest taki zapach perfum, delikatnie, słodki, znaczy słodki, taki słodki, nie delikatnie, a słodkich, zimowych, takich... Mm, Oj kurde, takiego balsamu, ym, masełka do ciała. To już pachnie gęsto, nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi, że to nie są takie jakieś yy, le-, lejące siuśki, tylko takie przyjemne masełko, maślany od razu oprócz konsystencji zapach tego yy, yy, piernika, yy, bardzo przyjemny. Ja tego yy, tak naprawdę odkrył ten zapach, bo ja właśnie podchodząc z góry oceniłam, że jest na pewno niefajny, bo to gingerbread, ale nie.
Mi się spodobała szata graficzna.
No ale zobacz, że zapach trochę przypominał nam co? Gdzieś tam w pe-, pewnym momencie te Agi perfumy.
No to tobie przypominam, nie wiem,
No i właśnie te Sospiro Erba Pura. Ale to nie, to nie jest to samo, to jest coś innego, ale gdzieś tam zalatuje mi jakiś składnik. Być może mam rację, być może to jest to. Ten składnik, który jest w, oby, w obydwu rzeczach. I słuchajcie, byłam jeszcze w Rituals, ponieważ ja, jak jestem w Rituals, to kupuję sobie zawsze taką wersję siedemdziesiąt mililitrów mojego ulubionego balsamu do ciała. Traktuję to jako krem do rąk. To jest najlepszy krem do rąk, w sensie no ten balsam, to powiedzmy, że to krem do rąk. Jaki e, miałam, Ritual of Sakura, przepiękny zapach e, wiśni, takiej japońskiej e, i em, to nawilżenie, to jak ten zapach się utrzymuje długo, no mój ulubieniec. Nie wiem jak to, nie wiem czy mogę Wam jeszcze polecić, póki co zapachowo super, ale to mogę powie-, polecić na sto procent. E, wywąchałam już wszystkie zapachy w Rituals i żaden się nie równa. Jest to mój ulubiony zapach, bardzo taki mm, świeży, delikatnie słodki, elegancki, em, pościelowy, taki do łóżka w czystej pościeli, wypachnionej. O, taki jest. Przepiękny. I dostałam gratis, słuchajcie, pełnowymiarową, bo ja też tam mam, y, zbieram punkty, nie wiem, czy to ma znaczenie, czy nie. Taki gratis, pełnowymiarową piankę do kąpieli, y, i mogłam sobie wybrać jakąkolwiek z tej linii takiej podstawowej, ale oczywiście no, wybór padł na Sakurę. I tu jest dwieście mililitrów i ja nie wiem, ile ona kosztuje, ale podejrzewam, że ta pianka kosztuje coś koło czterdziestu do pięćdziesięciu złotych. Więc e, <laughs> słuchajcie, fajny gratis. Taki zestawik. W ogóle dzisiaj miałam jeszcze jeden gratis. Kolczyki w ogóle sobie kupiłam na stoisku em, w manufakturze też. Takie ze stali szlachetnej, chirurgicznej. Stali, stali chirurgicznej, chyba tak to się mówi. E, I słuchajcie, e, słuchajcie, słuchajcie, blablabla. I e, druga para była gratis. Więc Wam pokażę pewnie w kolejnym vlogu już, bo nie chcę tutaj przedłużać. Gadam, gadam, ględzę jedenaście minut, em, więc e, zabieram to wszystko, już mogę po, e, wyrzucać te torby papierowe, e, tutaj pochować, co mam pochować i
Zobaczcie, jak ja układam.
A to może pokażemy w kolejnym vlogu. Czy już teraz chcesz zobaczyć, pokazać?
Teraz.
No to idę. Na zakończenie Wam jeszcze pokażę, jak Ty układasz. Okej, tak to wygląda. A pokaż pudełko, jak to ma wyglądać. Okej. Mine, tak ma Minecraftowe Lego wyglądać. Maksio dopiero zaczyna przygodę z Minecraftem. Nie pozwalaliśmy mu wcześniej, sądziliśmy, że jest za mały. Um, no i teraz tak pomalutku pozwalamy mu pograć trochę w grę, ale dopiero dosłownie teraz na szóste urodziny, więc zobaczymy, jak to się będzie rozwijało. Czy, czy faktycznie jest gotowy już na tą grę. Jeżeli nie, no to tak jak z Pokemonami było. Też, że tak powiem, wcześniej tak mu daliśmy spróbować, ale on za bardzo przeżywa te, te Pokemony, więc też mu trochę e, już to, że tak powiem, e, no nie zabraliśmy, bo są cały czas u niego tam w, ty, w tym pokrowcu na Nintendo razem z innymi grami, no ale po prostu ma na razie wstrzymane, nie chcę powiedzieć zakaz, ale on rozumie, że nie można zbyt, zbyt poważnie podchodzić do gier i, i jakoś za bardzo się emocjonować, bo to nie wpływa dobrze. Także dobra, tym akcentem kończę tego vloga. Dzięki Wam serdecznie za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku.
Pa.
Pa, pa!
Pa, pa.
Dziękujemy jeszcze raz za ży.
Czenia.
Oczywiście. A Ty kończ już, bo już się idziesz kąpać, bo jest dwudziesta, a jutro bilans.
A może, a mogę jeszcze, a, w, a mogę jeszcze, ben, mogę się, będę jeszcze mógł się jedenaście minut pobawić.
jedenaście minut, tak. <laughs> Nie wiem, o co chodzi. Dobra, trzymajcie się, papa.